Siema, w Szczecinie dzisiaj cały dzień leje, także <laughs> schowałem się pod mostem, fajnie. Fajnie dzisiaj będzie polować na te nowe Pokemony z ósmej generacji. Zaczął się part trzeci Ultra Unlocku. Zrespił się tutaj, jest to Skwovet. Czy dobrze rzucę? Tak sobie rzucę, ale jak na mokry ekran, to i tak dobrze, że w ogóle trafiłem. Nic nie wskazuje na to, żeby miało dzisiaj przestać padać. Pogoda taka fajna, <laughs> idealna, sierpniowa, fajne wakacje. Dobra, pierwszy wpisik do Pokédexu dzisiaj mamy. Oczywiście dzisiejszy odcinek głównie o Zacianie. Zaraz zobaczymy, jak sytuacja rajdowa. To teraz tak, Falinksy mi się wyświetlają i Wooloo mi się też wyświetlają do Pokédexu. Tutaj będzie jakiś rajdzik za pięć minut. I jest też questik czasowy Ultra Unlock dwa tysiące dwadzieścia jeden Sword and Shield. Wyślij pięć giftów, złap osiem Pokémonów, pokonaj dwóch gruntów. Tutaj mam jednego grunta od razu, spoko. A to nie jest grunt, bo nie wyłączyłem radaru, dobra. Dzisiaj pokorzystam z zdalnych zaproszeń mojej grupy rajdowej dla patronów. Link w opisie jak coś. A potem sam schostuję jednego rajda, bo tutaj jest niedaleko ten gym, także może, może jakoś tam dotrę. O! Opłacało się wyjść z domu, bo jest Wooloo! Także kolejny wpisik do Pokédexie. Kolejny wpisik do Pokédexu. Schowamy się trochę pod drzewem. Powinien mieć taki, nie wiem, przypiąć sobie parasol <laughs> powinienem chyba taśmą taką szarą do pleców, bo już nie mam trzeciej ręki na parasol niestety. Dobra, jest kolejny wpisik, słuchajcie, jest Wooloo. Idealnie. Powiem wam, że liczyłem, że jeszcze uda mi się pojechać nad morze w tym roku w wakacje, ale będzie ciężko. W ogóle zobaczcie na to niebo. Wróciło nasze niebo z hupą w Pokemon Go. Uwielbiam to niebo i widać te tunele czasoprzestrzenne. Ultra Wormhole, także bardzo mnie to cieszy. Miałem nadzieję, że jeszcze to powróci do Pokemon Go, bo to jest po prostu przepiękne. O, Falinks się zrespił tutaj, super. Kolejny wpisik do Pokédexu będzie tysiąc pięćset jeszcze. Mogę kliknąć malinki? Nie mogę, bo jest zbyt mokry ekran. Mm. O, wyszło mi. Uwielbiam te deszczowe granie w Pokemon Go. A wy? <laughs> Jaka jest wasza ulubiona pogoda do grania w Poksy? Dajcie znać. O, dostałem zapro. Dobra, to sobie Falinxa może złapiemy za chwilę, jak się uda. Jest, udało mi się kliknąć. Mój pierwszy Zacian, legendarny Pokémon z ósmej generacji w Pokemon Go, nawet na jakimś E X Rajdzie. Kontry, Pokemony stalowe, nawet mi się takie podpowiedziały, to już nie zmieniam. Mogę sobie potem ustawić ewentualnie jakąś drużynę. Metagrossy, jak chcecie, Excadrill, Dialga, też jest bardzo dobry stalowy Pokémon, no ale najlepszy wiadomo, Metagrossy z movesetem z Community Day'a. To jest takie top jeden wśród stalowych Pokémonów, zwyczajnie po prostu. Także pozdrowienia dla wszystkich chłopaków i dziewczyn z mojej grupy rajdowej dla patronów i pierwszy mój Zacian w Pokemon Go. Nie mogę powiedzieć, że nie jestem podekscytowany. Chyba dawno nie byłem taki podekscytowany w Pokemon Go, bo nikt się nie spodziewał, że wejdzie już tak szybko ósma generacja i już te fajne, nowe, piękne legendy z ósmej geny będzie dało się zbijać na rajdach i łapać. Coś wspaniałego. Jednak to uczucie, kiedy wchodzi nowa legenda na rajdy, jest ekscytujące. Ostatnio coraz rzadziej to się dzieje niestety, ale jeszcze przecież bardzo, bardzo dużo legend zostało do wprowadzenia. Może Niantic to chce jakoś sobie roz-, rozłożyć na kolejnych co najmniej, nie wiem, pięć lat, żeby <laughs> jak najdłużej utrzymać grę przy życiu. Ma to sens, ma to sens. Chociażby w samej siódmej genie jest gigantyczna ilość legendarnych Pokemonów, może dlatego tą siódmą generację pominęli i zostawili na później, bo tam są przecież ultra bestie, które teoretycznie można zaliczać do legendarnych Pokemonów, także moim zdaniem jak będą, to będą na rajdach Pokemon Go. Tutaj oczywiście są różne tam spory, czy to są formalnie legendarne Pokemony, czy nie. Ja tutaj powołuję się na Joe Merricka, największego eksperta Pokemonów na świecie, który uważa, że to są legendarne Pokemony, także spoko. Oprócz tego jest cztery Tapu, Tapu Koko, Tapu Lele, Tapu Fini, Tapu Bulu w siódmej generacji. E, oprócz tego Solgaleo, Lunala. O, w ogóle ciekawostka, a propos takich legendarnych Pokemonów, których jeszcze nie ma w grze, a może niedługo się pojawią, bo skoro już dają Zaciana Zamazentę, to może też na przykład niedługo pojawi się kolejny legendarny Pokemon z ósmej generacji, Eternatus. Niantic dodał statystyki Eternatusa w Pokemon Go do kodu gry i się okazuje, że Eternatus będzie miał statystyki, zgadnijcie ile C P? Ponad dziewięć tysięcy C P na tym Pokemonie w Pokemon Go. To nie są żarty, naprawdę tak wysokie ma staty Eternatus, także jestem ciekaw, jak to rozwiążą. Na pewno dostanie nerfa dziewięcioprocentowego, jak to wszystkie Pokemony powyżej pewnego progu C P, no ale to i tak będzie najwyższe C P ze wszystkich Pokemonów w grze. Myślę, że po prostu zostawią go na później, a póki co dadzą może inne legendy na rajdy. Jeszcze na przykład Necrozma też jest bardzo fajny z siódmej generacji. Necrozma ma też formy po tak jakby fuzji z Solgaleo, Lunalą powstaje Duskmane Necrozma. Także tutaj jest potencjalnych bossów rajdów, myślę, że do wprowadzenia jeszcze kilkanaście, jak nie więcej. I do tego czasu pewnie zanim, zanim przez te wszystkie nowe bossy rajdów przebrniemy, to już pewnie będzie na Nintendo Switcha dziewiąta generacja i jeszcze więcej bossów rajdów. I co ciekawe, w tym momencie, jak już ogłosili te nowe Pokemony z regionu Hisui, tutaj parę osób mi napisało w komentarzu taki fakt, że powiedziałem na odcinku, czy właściwie napis, dodałem tam napis, że zarówno region Hisui, jak i region Sinnoh, czyli czwarta generacja, to jest wyspa Hokkaido po prostu w Japonii. I parę osób mi napisało komentarz, że to właściwie jest ten sam region, tylko po prostu kiedyś wcześniej inaczej się nazywał, dlatego że akcja po prostu Pokémon Legends będzie się działa kilkaset lat wcześniej, dlatego jeszcze funkcjonowała inna nazwa. Co, co ma sens, formalnie tego nie powiedziałem, więc okej, rzeczywiście tak to można było <laughs> łatwiej wytłumaczyć. I ma to dużo sensu, bo rzeczywiście w historii Japonii właśnie wyspa Hokkaido w czasach samurajów też nazywała się inaczej, więc prawdziwa wyspa zmieniła nazwę, więc to, że region Pokémon bazowany na tej wyspie zmienił nazwę, też ma jak najbardziej sens. Kurczę, wyłącza mi się, co za szajs. Dajcie mi złapać mojego Zaciana! Czemu nie wymyślono jeszcze nic na deszcz? Nie, może jest jakiś gadżet na AliExpressie, że psikasz sprayem ekran telefonu i wtedy deszcz ci nie przeszkadza grać? Nie wiem, czy jest coś takiego. Wątpię. O, na pewno są takie mini, mini parasole przyczepiane, <laughs> ale nie wiem, czy to by zdało egzamin. Słuchajcie, jest mój pierwszy Zacian w Pokemon Go, ale ma piękne animacje. Wspaniale wygląda, to jest oczywiście forma Zacian, bohater wielu bitw. I to piękne, kosmiczne tło w tle naprawdę dodaje uroku temu wszystkiemu. Muszę pochwalić Niantic. Nieczęsto chwalę Niantic, o, gra mi się tutaj minimalizuje. Nieczęsto chwalę Niantic, ale progres graficzny, jaki zrobiło Pokemon Go od premiery w dwa tysiące szesnastym do teraz, no jest po prostu niebywały. Wygląda to jak jakieś malowidło albo coś takiego. Próbujemy go rzucać, słuchajcie. Hmm, troszkę nie trafiłem tego pierwszego bola, ale powinno być całkiem, całkiem łatwo. Zaraz sobie jeszcze popróbujemy.
Ciach, wszedł. Myślę, że będą ładnie wchodzić. Ani nie chodzi na boki, ani nie lata do góry, także powinno być naprawdę, naprawdę ładnie z rzucaniem ekscelentów na niego. Atak, ciach, no i pięknie. Dobra, już, już mam to wyczute, już jest, już jest dobrze. O, siedzi! Jest! Mój pierwszy Zacian w Pokémon Go. Złapany, moja pierwsza legenda z ósmej generacji. Wpisik do Pokédexu z regionu Galar. Wow! Jestem podekscytowany, powiem wam. Zobaczmy sobie I V-ki. Słabe. Jak na rajdowe to słabe, ale dobra, to jest mój pierwszy. Spoko. Postaramy się zrobić jeszcze dzisiaj jakieś. Byłoby dobrze. Dostałem jakieś zapro kolejne, ale to już przeminęło. Tutaj muszę zaprosić ludzi z mojej grupy rajdowej dla patronów na Discordzie. A, jeszcze ktoś inny hostuje. Dobra, to ja dołączę do nich najpierw, a potem shostuję tego. I czy tutaj gdzieś były te falinksy przed chwilą? Może mi się już zespawnowały. Trochę, trochę chyba mniej pada, także spróbuję się trochę przejść i dodać do Pokédexu chociaż tego Falinxa. Przestanie trochę padać? Może, może. O, tutaj to było. Dobra, jest. Jest Falinks. Uff, to już będą wszystkie. Ciach. Falinks miał być, słuchajcie, na rajdach trzygwiazdkowych, ale Niantic obwieścił na Twitcie, że coś im się zbugowało i coś tam nie hulało na tych rajdach trzygwiazdkowych z Falinksem, więc usunęli go z rajdów trzygwiazdkowych, dali zamiast niego Machampa. Po prostu Falinks teraz częściej respi się na dziko. Zobaczcie, jakąś robi śmieszną animację. Ale fajny jest. To jest dopiero epickie, co? Bardzo mi się podoba ten Pokémon. Nawiązuje oczywiście do falangi, czyli greckiego takiego szyku bojowego. Dobra, wbijamy, słuchajcie, na kolejnego rajda z grupą rajdową na Zejszana, a zaraz ja schostuję kolejnego i będzie Gites Majonez. Pokecoinów prawie nie wydałem w tym miesiącu, także dokupmy sobie. Remoty, nie Pokecoiny, Pokecoinów nie dokupuję, no bo te transakcje, co już były zrobione, czyli te, te Pokecoiny, co już były na koncie, no to zużywam sobie, bo i tak tego Niantic to ich nie ruszy, <laughs> jak nie będę tego zużywał. A dzisiaj, jak to nagrywam, odbywa się to spotkanie z Nianticiem w sprawie okrągłego stołu o dwudziestej trzeciej polskiego czasu. No dobra, jakoś to przeboleję. Spróbuję te wasze najlepsze pomysły, które pisaliście pod poprzednim odcinkiem, przekazać Nianticowi. Nie wiem, ile będę miał czasu, chociażby ja, żeby się wypowiedzieć, ale zobaczymy. Oczywiście nie mówcie potem, że ja byłem w tym task force, więc to moja wina, jak Niantic na przykład nie obniży, w sensie nie zwiększy tego zasięgu z powrotem Pokestopów. Ostateczną decyzję i tak podejmuje Niantic, tak czy siak. My, twórcy, którzy zostaliśmy zaproszeni na te spotkanie, no to możemy jedyne co zrobić, to powtórzyć opinie naszych widzów, które były przekazywane w komentarzach i tak dalej. Poprosić o wprowadzenie jakichś tam quality of life czy innych drobnych update'ów, o które prosili nasi widzowie i to na pewno wszystko przekażę. Ale co Niantic z tym zrobi, czy oleje mnie, czy naprawdę weźmie to pod uwagę, to już nie odpowiadam za to, no bo nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, czy oni robią to bardziej pod publiczkę, żeby pokazać, że patrzcie, no spotkaliśmy się tutaj z twórcami, czy rzeczywiście chcą wprowadzić te rzeczy w życie. Czas pokaże, nie? I przekażę im takie ciekawe pomysły właśnie z komentarzy, jak na przykład był pomysł, żeby zrobić odznakę za złote gymy, bo potem się kasują te złote gymy, jak mamy więcej niż tysiąc, no to już nie ma w żaden sposób tego jakby uhonorowanego zbierania tych złotych gymów. Także to jest na pewno ważna sprawa. A druga rzecz, bardzo mi się spodobał pomysł w komentarzach, żeby dodać quick balla, że jak zbijasz rajda legendarnego i wbijesz ileś damage'u, jakiś tam próg przekroczysz, to twój pierwszy Premier Ball to nie jest Premier Ball, tylko Quick Ball i on ma szyb-, większą szansę na złapanie. No bo tak jest w oryginalnych grach Pokémon, że jest coś takiego jak Quick Ball, rzucisz go w pierwszej turze, to ma większą szansę na złapanie. I w Poksach też powinno coś takiego być. Po prostu by to usprawniło, przyspieszyło łapanie legendarnych Pokémonów na rajdach. Myślę, że, że to jest naprawdę spoko pomysł. Fajnie wymyśliliście. I oczywiście będę przede wszystkim mówił o tym zwiększeniu zasięgu Pokestopów. Na pewno będę chciał tam podnieść jakieś tematy związane z polską sytuacją, czyli że u nas na przykład jest bardzo dużo placów zabaw, kościołów, cmentarzy pokestopami, no i z tych powodów właśnie też uważam, że powinien być zwiększony ten zasięg z powrotem taki, jaki był, żeby na przykład ludzie, co nie chcą, nie musieli podchodzić do kościołów, do placów zabaw, do cmentarzy, bo nie każdy chce i to jest niezręczne i dziwne, jak na przykład dorośli ludzie podchodzą na plac zabaw, nie? Nie podleczyłem sobie poczków, także tutaj wszedłem jakimiś antykontrami, można powiedzieć, ale jest jedenaście osób w rajdzie, także będzie dobrze. Dobra, leży. Oczywiście nie ma shiny obecnie, także nie ma co tutaj jakoś grubo rajdować na nie. O, miałem nawet osiemnaście charge ataków, fajnie. trzynaście boli. O, tu jest C P dwa jeden cztery sześć, a seta, moi drodzy, to jest dwa jeden osiem osiem, także sporo tutaj brakuje ewidentnie do sety. Ciach. Jest! Pierwszym bolem. Tak jakbym już miał tego quick balla, dopiero co o tym powiedziałem i już, i już to się zadziało. No, okej, jeszcze można by poszukać lepszego. Dobra, zrobię sobie zdjęcie drugim telefonem, bo na drugim mam odpalonego Discorda i pokażę ludziom, że zbieram ekipę zdalną. Odpaliłem jajo. No, odpaliłem licensa, <laughs> dobry jestem. Chciałem odpalić jajo, bo dobijamy teraz na tym rajdzie poziom przyjaźni z, z Pokidachim. A, już się wbiło. Przed chwilą też robiliśmy razem rajda. Bo na ostatnią chwilę dosłownie odpaliłem tego, to jajo, ale szczęście. Lejemy sobie na spokojnie. To w międzyczasie, jak bijemy, szybka infografika, jak wygląda obecny trzeci part Ultra Unlocku. To są nowe shiny. Galariański Miał, Perrserker, Galariański Farfetch'd, Sirfetch'd, Galariański Weezing, Galariański Stunfisk, także można już na nie polować. Nowe stickery, nowe ubranka ligowe z regionu Galar i na dziko te Pokemony z ciekawszych Galariański Darumaka, Snorlax na dziko może być shiny, Trubbish daje więcej dustu i oczywiście nowe poczki z ósmej geny. W siódemkach te Pokemony można sobie popolować chociażby na shiny Galariańskiego Stunfiska, Miała, czy Zigzaguna albo Ponyta, jak ktoś jeszcze nie ma. No i oczywiście na rajdach do dwudziestego szóstego Zacian i od dwudziestego szóstego do pierwszego września Zamazenta, czyli krótko, niecały tydzień na rajdzie. Są te Pokemony, ale w sumie moim zdaniem dobrze, bo to nie są takie Pokemony, które trzeba jakoś bardzo dużo już teraz rajdować i je maksować, no bo nie są już teraz jakoś bardzo przydatne. Słyszałem tam, gdzieś mi się obiło uszy, że może Zacian na P V P. Nie wiem, ja aktualnie nie gram już na P V P od jakiegoś czasu, także nie interesowałem się aż tak mocno. Może kiedyś do tego wrócę, ale teraz jak mam ochotę, e, takiej konfrontacji z prawdziwymi graczami w Pokemonowej, to gram po prostu w Pokémon Unite, od kiedy wyszło. A właśnie, jest już znana data premiery na telefony za darmo, dwudziestego drugiego września, także myślę, że taka kompetytywna scena Pokémonów to bardziej zostanie przyjęta niż Pokémon Unite, chyba że Niantic coś zrobi z tą swoją ligą P V P.
bo coraz bardziej ludzie od niej odchodzą, zauważyłem, ale nie szkodzi, bo jest dużo innych bardzo ciekawych, ekscytujących, emocjonujących dla mnie mechanik w Pokemon Go, które dużo bardziej przyciągają mnie w tej grze. Rajdowanie, wzmacnianie sobie poczków pod rajdy, shiny Pokemony, shiny hunting, jajka, łapanie shiny Pokemonów na dziko, Community Day, eventy, safari, Go Festy, płatne eventy. <laughs> Dużo jest tych rzeczy, które są fajne w Poksach. Także to, że akurat ta jedna już mnie tak nie ekscytuje P V P od no, dosyć sporego czasu, bo właściwie przestałem korzystać z P V P chyba już parę miesięcy temu, to nic nie szkodzi, bo jeszcze jest dziewięćdziesiąt procent tej gry, które dalej mnie ekscytuje, więc myślę, że spoko. Nie każdy przecież musi lubić wszystkie aspekty tej gry. Dobra, słuchajcie. Trzeci mój dzisiaj zejszan, ten zbity osobiście na darmowym pasie. Jajco jest, o, kropla deszczu akurat mi kliknęła, ok, ja tego nie klikałem, ale dobra, samo się kliknęło, fajnie. Jest i on, nasz ulubieniec bez jednego ucha, z Weather Boostem. No, to jest chociaż jedna zaleta tego, że pogoda jest niezbyt przyjemna dzisiaj w Szczecinie, a do tego niezgodna z prawdą, no bo w sumie skoro pada, no to powinno być, że pada, no ale jest, że pochmurno i w sumie dobrze, bo dla mnie to jest Weather Boost. Co prawda, no znowu pierwszym bolem. Już słyszycie, Niantic usłyszał chyba jakoś magicznie, John Hanke prze, przez mikrofon w moim telefonie usłyszał, żeby wprowadzić quick blle na pierwszym bolu i zaczęły mi siadać legendy na pierwszym bolu. Czyli widzicie, to jest fajny, to jest fajny pomysł, naprawdę gratulacje dla tego, kto to wymyślił, bo nie ma nic przyjemniejszego niż złapanie legendy na pierwszym bolu i masz wywalone i już nie męczysz się, nie stresujesz, czy ci siądzie, czy nie. Słuchajcie, tu jest troszkę lepszy to I V, czternastka, czternastka, jedenastka i do tego z Weather Boostem, także dzisiaj ten jest mój najlepszy. Może mi się uda zrobić jeszcze jednego gdzieś. Jeśli chodzi o polowanie na te poczki zwykłe z generacji ósmej, to już chyba nie w tym odcinku, bo jednak w tym deszczu będzie ciężko trochę. Tego questa też sobie wykonamy w następnym odcinku do końca. I teraz jeszcze Wam tylko pokażę, co jest ciekawego w questach, bo to wiem, że polujecie nieraz na questy. I tak, na przykład pokonaj trzech gruntów to jest Farfetch'd galariański, może być shiny z tego questa. Wygraj dwa rajdy, tutaj mamy Falinxa, pięć serduszek, tutaj mamy Wooloo, siedem berry, tutaj mamy Skwovetha. Także taki fajny, przyjemny mini evencik. Shiny Snorek na dziko występuje, galariański Darumaka na dziko, on też jest fajny. Także łapcie te galariańskie Darumaki, naprawdę się opłaca. No i co, tak to dzisiaj wygląda z mojej strony. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrybujcie kanał. Widzimy się niedługo w kolejnych filmach z Pokemon Go. Trzymajcie się. Obejrzyjcie inne filmy na moim kanale.